Czerwiec, nowe polecane i dobre wiadomości dla wszystkich szukających taniego komputera. Startujemy! Od razu spuszczam bombę na polecane. W tym zestawieniu nie znajdziecie R T X cztery tysiące sześćdziesiąt Ti. Nie ma go, ponieważ jego premiera, a i co za tym idzie, jego wydajność była po prostu kiepska i nijak ma się do tego zestawienia. Za to w tym ujęciu znalazł się R X siedem tysięcy sześćset, którego uważam za lepszy wybór, może nie od R T X cztery tysiące sześćdziesiąt Ti, jeśli chodzi o wydajność, bo to jest inna półka cenowa i wydajnościowa, ale jeśli chodzi o jego rywalizację ze starszymi kartami. Przechodzimy do szczegółów. Pierwszy zestaw bez większej historii za tysiąc sześćset złotych. Cały czas polecam Ryzena pięć cztery tysiące sześćset G z płytą główną na chipsecie B pięćset pięćdziesiąt i reszta komponentów jest Wam dobrze znana z poprzednich miesięcy. Zestaw za dwa i pół tysiąca złotych, Ryzen pięć cztery tysiące pięćset z R X sześć tysięcy sześćset. Ten zestaw pojawił się już w zeszłym miesiącu. Jest on tak naprawdę utrzymywany w tym samym kształcie, tyle że jego cena spadła o dwieście złotych z racji tego, że R X sześć tysięcy sześćset występuje już na promocjach, można go nabyć za mniej niż tysiąc złotych i to jest bardzo łakomy kąsek. Zresztą podobny zestaw będę testował w Diablo na kanale xkom, także wypatrujcie takiego materiału. E, oczywiście możecie dopłacić sto złotych i wyposażyć się w trzydziestodwugigabajtowy zestaw pamięci operacyjnej bądź w dwuterabajtowy nośnik N V M E, tyle że wtedy ta dopłata osiągnie rozmiar dwieście złotych. Komputer za dwa tysiące osiemset złotych, podobny kształt, tylko że zmieniam procesor na Ryzena pięć pięć tysięcy pięćset, Zen trzy, co prawda z obciętym cache'em względem Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, ale do R X sześć tysięcy sześćset w zupełności on wystarczy i będzie świetnie prezentował się w tych mniej wymagających grach. Reszta zestawu również bardzo podobna jak w poprzednich zestawach, cały czas bazuje na szesnastogigabajtowym ramie, ponieważ w tym zestawie, w tych pieniądzach, dopłata do trzydziestodwugigabajtowego ramu niewiele zmieni, no chyba że także będziecie używać niektórych programów użytkowych, które potrzebują tak zasobnej pamięci operacyjnej. Mamy kolejny zestaw, bardzo podobny do poprzedniego, za dwa tysiące dziewięćset złotych, tyle że tutaj zamiast Ryzena jest i trójka dwanaście tysięcy sto F. Wybór dla osób, które po pierwsze bardziej lubują się w procesorach Intela, a po drugie w niektórych grach ta i trójka może wypadać nieco lepiej od Ryzena pięć pięć tysięcy pięćset, w zależności od tego, w co gracie, aczkolwiek jednak skłaniam się ku wyborowi sześciordzeniowca i dwunastowątkowca w tych pieniądzach. To tyle, jeśli chodzi o moją opinię co do tego zestawu komputerowego. Za trzy i pół tysiąca złotych mamy już trzydziestodwugigabajtowy RAM Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, czyli nie żadną alternatywę z obciętym cache'em, ale już pełnoprawny procesor z Zenem trzecim i do tego R X siedem tysięcy sześćset, więc jest to całkowicie nowy zestaw, który operuje na nowym Radeonie, głównie skierowany do osób, które grają w tysiąc osiemdziesiąt p. No bo nie ma co ukrywać, że w wyższych rozdziałkach ten Radeon będzie tracił na rzecz nieco starszych rozwiązań, w tym R T X trzy tysiące sześćdziesiąt dwunastogigabajtowego. Natomiast jeśli ktoś gra w tysiąc osiemdziesiąt p i chce uzyskać lepszą wydajność od R T X trzy tysiące sześćdziesiąt, wyłączając z tego tryby upscalingu, to uważam, że ten Radeon jest świetnym wyborem za tysiąc czterysta złotych. Pytanie, czy jest to karta przyszłościowa? No chyba nie do końca, ale też nie przesadzajmy z tym, jeśli chodzi o G P U za nieco ponad tysiąc złotych. No może nie nieco, bo czterysta więcej niż tysiąc, no to jest jednak trochę dużo więcej niż tysiąc. <laughs> Sorki za to rozumowanie, ale mam nadzieję, że wszyscy mi wybaczycie. O, jest ciekawa płyta główna M S I. Mam nadzieję, że jest ona dostępna w tym momencie, bo była w promocji za niecałe, tak, jest cały czas, za niecałe czterysta osiemdziesiąt złotych, więc warto się nią zainteresować, bo to już jest troszeczkę wyższa półka niż te budżetowe rozwiązania B pięćset pięćdziesiąt, nawet bez schłodzonego V R M. No, Całkiem przyjemny zestaw, uważam, że w tym miesiącu chyba najciekawszy z tych wszystkich, które prezentuję, ale to już sami ocenicie. Można oczywiście dopłacić do dwuterabajtowego rozwiązania N M sześćset dwadzieścia, czyli nośnika N V M E. cztery tysiące złotych jest Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset, ale jest uwaga R X sześć tysięcy siedemset X T. On będzie nieco szybszy w tysiąc osiemdziesiąt p od R X siedem tysięcy sześćset, natomiast im wyższa rozdzielczość, im bardziej wymagająca gra pod kątem podsystemu pamięci, tym R X sześć tysięcy siedemset X T będzie lepiej wypadał. To jest takie dosyć ważne stwierdzenie. Taka konkluzja po obejrzeniu tego zestawu komputerowego. Zmienia się również obudowa na bardziej przewiewną, Vero L pięć o mocy sześćset watów, czyli mocniejszy zasilacz pojawia się w tym zestawie i to wszystko za cztery tysiące złotych. Oczywiście zostajemy przy trzydziestodwugigabajtowym ramie, ponieważ ta dopłata z szesnastu gigabajtów na trzydzieści dwa jest niewielka, to jest sto złotych. W dużym uproszczeniu warto po prostu do tego dołożyć. cztery tysiące siedemset. Wchodzimy na kolejny zestaw A M D. Jeśli chodzi o poziom wyżej, Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset, ale uwaga, uwaga, łączymy go z R X-em sześć tysięcy osiemset. Jest to moim zdaniem w tym miesiącu ostatnia z takich propozycji, czy ostatnia karta, którą zalecałbym do Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset. Takie absolutne maksimum, które fajnie będzie wypadało w tej cenie. Karta jest wydajna, a przy tym jeszcze nie pobiera tyle prądu, co chociażby R X sześć tysięcy dziewięćset X T czy sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T i nie potrzebuje nie wiadomo jak dużego mocą zasilacza. Można pomyśleć nad lepszą obudową, bardziej przewiewną pod R X sześć tysięcy osiemset, bo ten Ventum dwieście R jest powiedzmy na styk. Tutaj raczej jest to dosyć mała obudowa, w której szaleństw nie będzie. Zresztą z tego, co wynika ze specyfikacji technicznej, będzie ona na styk, jeśli chodzi o długość. Zapas będzie na poziomie jednego centymetra między wentylatorem frontowym a obudową karty. Także to jest taka propozycja na zasadzie bardzo budżetowa, ale jeżeli macie okazję dołożyć, to naprawdę dołóżcie do większej obudowy, która zapewni lepszą wentylację R X-owi sześć tysięcy osiemset. sześć tysięcy sto złotych. Maszyna do działania i do grania, ponieważ zawiera w sobie Ryzena siedem pięć tysięcy siedemset X, czyli ośmiordzeniowca, a także R X sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T. W teorii w tym zestawie powinien być oglądany R T X cztery tysiące siedemdziesiąt, ale uważam, że dalej Radeon jest lepszym wyborem, włączając to wydajność w tej standardowej, klasycznej rasteryzacji. Ciekawy zestaw wymagający porządnego zasilacza, który zaoferuje Wam niezłą wydajność w tysiąc osiemdziesiąt p, a w szczególności w tysiąc czterysta czterdzieści p, gdzie tym mocnym limiterem nie będzie procesor, a raczej karta graficzna. To wszystko za sześć tysięcy złotych. Oczywiście alternatywnie może ktoś nabyć R T X cztery tysiące siedemdziesiąt, jeżeli potrzebuje D L S S, jeżeli wymaga ray tracingu, bo to wszystko zagwarantuje mu trochę wyższy poziom, włączając w to generator klatek, który jest dostępny na serii cztery tysiące. Alternatywnie inne obudowy możecie nabyć Endorfinową A R X siedemset, Regnuma czterysta, Corsarza cztery tysiące D, ten wybór jest bardzo szeroki i oczywiście polecam także dwuterabajtowy nośnik N V M E. Moi kochani, sześć tysięcy osiemset złotych. W ogóle te kolejne zestawy za sześć tysięcy osiemset, za siedem tysięcy dwieście to są takie wariacje przeróżnych konfiguracji z R X-em sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T. Ryzen siedem pięć tysięcy siedemset X to jest taka podstawa, z której wychodzimy, następnie przechodzimy do trzynaście tysięcy pięćset, który zaoferuje lepszą wydajność w grach komputerowych, ale także w aplikacjach, a i do Ryzena pięć siedem tysięcy sześćset, który będzie podstawą do dalszego upgrade'u tej jednostki o kolejny lepszy procesor. Więc tak te zestawy wyglądają. Zobaczcie, siedem tysięcy dwieście, Ryzen pięć siedem tysięcy sześćset. Równie dobrze może to być zestaw z i pięć trzynaście tysięcy sześćset K F. Tych możliwości jest naprawdę dużo. Jedne procesory będą lepsze do programów użytkowych, drugie do gamingu, trzecie jeszcze połączą to w uniwersalność i po prostu pozwolą Wam na późniejszy upgrade jednostki. Także tych wyborów w tej cenie z R X-em sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T jest całkiem dużo. Moim zdaniem tym najsensowniejszym zestawem wydaje się być ten za sześć tysięcy osiemset złotych z i pięć trzynaście tysięcy pięćset, który łączy w sobie tę uniwersalność i dobrą wydajność w grach komputerowych i ewentualnie późniejszą rozbudowę tego komputera. O co, o czternastą generację? No niezbyt. Ewentualnie o i siedem, ale znowu to jest płyta główna B siedemset sześćdziesiąt z zablokowaną możliwością podkręcania procesora i oczywiście no, nie tak dużymi możliwościami, jeśli chodzi o odblokowane limity, jak właśnie propozycje Z-kowe. Dobrze. siedem tysięcy wróć, osiem tysięcy trzysta złotych i piąteczka trzynaście tysięcy pięćset z R T X-em cztery tysiące siedemdziesiąt Ti jako wybór najlepszy w tych pieniądzach. Można oczywiście dołożyć dwieście złotych do zakupu i piątki trzynaście tysięcy sześćset K F i tym samym zyskać kilka procent do osiągów w grach komputerowych, a i także kilkanaście w aplikacjach. Kwestia wyboru w tych pieniądzach, można się już nad tym zastanowić. Ja proponuję Wam taki zestaw, natomiast kwestia pozostaje wyboru po Waszej stronie, co faktycznie potrzebujecie.
I tutaj jest ciekawie, za dziewięć tysięcy dwieście złotych, bowiem i piątkę już trzynaście tysięcy sześćset K F łączę z R X-em siedem tysięcy dziewięćset X T X. Nie R T X-em, a R X-em, przepraszam za błąd. Będę go poprawiał jeszcze przed publikacją tego materiału. Mocny procesor, płyta główna cały czas B siedemset sześćdziesiąt, ale R X siedem tysięcy dziewięćset X T X. Propozycja, która wypada w tej klasycznej rasteryzacji jak R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, ale kosztuje od niego prawie tysiąc złotych mniej. Więc jeżeli ktoś nie patrzy na ray tracing, to uważam, że w tych pieniądzach jest to świetny wybór. Dobrze, to tyle, aczkolwiek w alternatywie można nabyć R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, nikomu tego nie bronię. I uwaga, uwaga, za dwanaście tysięcy złotych mamy rozszerzenie tego zestawu, również z i pięć z odblokowanym mnożnikiem, ale już z R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, z większą obudową, z chłodzeniem A I O, to wszystko jest zagwarantowane w tym zestawie, również z płytą główną Z siedemset dziewięćdziesiąt. Dużo dopłacamy, nie zyskamy nie wiadomo jak dużo na osiągach, ale jest to zupełnie inny wariant zestawu, po prostu z lepszej klasy komponentami, e, lepiej chłodzony, lepiej wyglądający. Ta dokładka ma swoje uzasadnienie, również dzięki płycie głównej zyskujecie możliwość O C procesora, jak i oczywiście A I O, no bo jednak w przypadku Fortisa pięć te możliwości chłodzenia są dosyć mocno ograniczone. I kończymy komputerem za szesnaście tysięcy złotych. Kombajn do gier i siódemka R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Ten zestaw nie zmienia się od kilku ładnych tygodni, wygląda dokładnie tak jak tutaj i tak jak wcześniej. Moi kochani, to wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, co byście zmienili w polecanych, co Wam się podoba, a co nie. Czekam na Wasze sygnały. Mówi Lipton, idę grać w Diablo. Pa, pa.